Strzelać, no ale... On naprawdę na mnie szarżuje, no nie, no chyba... Jeszcze tu jest typo w krzaku, no. Jezu, zostawcie mnie, zostawcie mnie w spokoju.
Nice.
Ryki z czołgiem!
Co jest?
Czemu nie strzelam?
Co jest? Co jest? Co jest? Możesz rozwalić czołg nawet. Z działka, z działka. Nice! Co on zrobił? Co to jest za gracz? Nie wierzę. Co jest? Co to jest za gracz?
No bo ty z powarem miałeś. Ja to na czempionie robię! Dobra, już oleję te mini potki.
Dobra, jedź. Strzelaj.
Już cię idę respić, już wiem, że jesteś niecierpliwiony, ale no... Sytuacja wymaga takich środków ostrożności i bezpieczeństwa. Kurde, chcieli mi to zniszczyć. Ty, bo drugi czołg, no to w dupie jestem. 570 dostałeś, nie wiem, czy zauważyłeś taki fakt. Nie wiem, czy właśnie lecicie z dymem. Ja pierdzielę.
O! O! Co jest?
No co to są za gracze?
Co jest?
<laughs> Co to są za gracze?
Co?
Co oni chcą ode mnie? Ej, bo ja pompy nie mam.
Co jest grane?
Ej.
Demon mode normalnie, co jest?
<laughs> Czy ty masz nagrywanie?
Jest!
Ja, no to wrzucamy tą gierkę, no.
No, co jest grane?
<laughs> Demon Mode.